Słyszeliście to? Hej kochani! Pewnie zastanawiacie się, co mam na twarzy. Powiem wam, bo ostatnio dowiedziałam się, że istnieje coś takiego. Oczywiście z TikToka. Maść ich, ichtiolowa. To ona jest na wulkany. A mam je, bo przecież yy, mam okres. Plus zdarza mi się dotykać twarzy. A to, jak dobrze wiemy, nie wróży nic dobrego. Mam plan na ten tydzień. To jest on. Planuję wysprzątać całe to mieszkanie. Planuję zrobić świąteczne porządki, więc w końcu będzie jakiś świąteczny content na moich vlogmasach. Planuję też wstawać o szóstej i planuję też wrzucać vlogmasy o piętnastej trzydzieści pięć. Z tej właśnie okazji dzisiejszy vlogmas jest z wczoraj, nie, jest starym, jest starym vlogmasem. Jeszcze nie miałam wtedy okresu i, i miałam chujowy humor. Bo czasami tak jest, że ma się chujowy humor, tym bardziej przed okresem, w fazie lutealnej. Natomiast dzisiaj czuję się, jakbym była w fazie folikularnej i to jest piękne. Więc tak, miłego oglądania, do jutra. Ja nie wiem, to nie wiem czemu, ale mam takiego doła, tak, tak mi jest po prostu smutno. Nie wiem czemu. No, pewnie to jest kwestia tego, że siedzę na telefonie. Ja tak nie potrafię. Chciałabym coś z tym zrobić, bo jest, ja się męczę i zacznę sprzątać. Obym dostała dzisiaj okresu, bo jutro umówiłam się na spotkanie biznesowe, trochę bez sensu, ale już. Jak jutro dostanę okresu na spotkanie biznesowe, to co z moim urlopem menstruacyjnym? Najgorzej. Jeżeli chodzi o sprzątanie, do wyboru mam wszystko, wszystko. No dobra, no ale tak do wyboru to mam tak: kuchnię, garderobę, składzik, biuro. Kurwa, wiecie co? Zrobię sobie kurwa losowanie. Losowanie, losowanie. To jest to garderoba. Dobra, zrobię to.
Mm. O mój Boże. Posprzątałam. I powiem wam, czuję się z tym mega. Mega to było, wow! Ależ ja to zrobiłam. Aż mam ochotę posprzątać jeszcze coś. Wow, ale to było! Losujemy znowu. Co teraz? Co teraz? Biuro. Nie, nie, jeszcze raz. Yy... Pralnia. Zróbmy pralnię. No tak. Wydaje mi się, że jest większy syf niż wcześniej było. No ale nic. Jestem zmęczona. Chwila przerwy. E, robimy quiz Sanah.
To biorę tutaj This is Sanah.
No.
To chyba po kolei będę jechał, no bo co? Jak długo mam ci to puszczać? Aż zgadniesz?
No, wydaje...
Albo mów stop po prostu.
Może po sekundzie?
Dobra, to jazda.
E, nic dwa razy się nie zdarza. Nowy dzień, hip hip hura. E, ostatnia nadzieja. E, Eldorado. Dwie, druga w nocy. Oczywiście, że to znam. Wiśtawio! Moja ulubiona. Pod górkę ma! Łąkiem pożegnania, sen we śnie. Jak padan, pedadan, pedan, niebostratus.
Ja pierdolę.
Mam dziś dwadzieścia pięć lat! Najlepszy dzień w moim życiu. Um, no sorry. Kolońska i szlugi. Dziękuję bardzo. Dawno nie słuchałam tej piosenki. <laughs>
Electric Avenue, Electric Avenue.
Tak!